No, chyba się nie spodziewaliście dzisiaj odcinka. No ale jak to? Przecież mają być co tydzień w piątki. Spokojnie, w piątek będzie film, a dzisiaj jest po prostu nadprogramowy. Ale dlaczego? A to dlatego, bo COBI wypuściło nowy zestaw, a mianowicie M dwadzieścia cztery Chaffee, który trzeba jak najszybciej zrecenzować. Zapraszam. M dwadzieścia cztery Chaffee to amerykański czołg lekki z okresu drugiej wojny światowej. Prototyp powstał w tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku, a do walki był gotów już w sierpniu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Tak prezentuje się gotowy model. Od razu powiem, że bardzo mi się podoba. Nie tylko z wyglądu, ale też bardzo lubię, jak modele są mocną i trwałą konstrukcją. Tutaj nie ma takiego czegoś, że niechcący coś popchniemy, czy jakiś element tam się rozwali, czy odpadnie. Budowało się go bardzo przyjemnie. Proces budowy nie był jakoś wielce długi, więc nie czuję się zmęczenia przy tym modelu. Mam wielkie, ale to naprawdę wielkie ale. Otóż ci, którzy budowali Chaffee'ego, będą od razu wiedzieć. Dwa słowa. Opony i kółka. Do zestawu mamy dołączone dwadzieścia kółek oraz dwadzieścia opon, które mamy na siebie nałożyć. Logiczne. Założenie jednej opony na jedno kółko to już jest dosyć spory problem. Palce strasznie przy tym bolą. A wyobraźcie sobie ten efekt dwadzieścia razy większy. Etap zakładania opon na koła był bardzo uciążliwy i męczący, a już po nałożeniu opon musiałem sobie zrobić, e, chwilową przerwę z powodu ogromnego bólu palców. Oprócz tego naprawdę fajnie i zgrabnie się budowało. Podoba mi się, że kształty kadłubu oraz wieży, e, zostały naprawdę dobrze odwzorowane. Wiadomo, y, mamy troszkę tutaj nadruków, mianowicie gwiazda amerykańska tutaj na przednim pancerzu, jak widzicie, e, po obu stronach wieży oraz na klapie silnika. A propos silnika, no to jak już nas, e, COBI miło przyzwyczaiło, mamy świetnie działającą klapę oraz wiernie odwzorowany silnik w środku. Jest trochę nowych patentów budowniczych w zestawie, jak najbardziej na plus, ale też mamy troszkę nowych części. Szczególnie podoba mi się ta zmniejszona wersja tej dolnej części włazu na wieży. Dzięki temu e, można zaoszczędzić dużo miejsca, e, a przy okazji dodać szczegóły czy ulepszyć kształt wieży. Teraz czas na coś, co wszyscy lubią. Do zestawu mamy dołączone dwie figurki czołgistów amerykańskich. Ja zacznę od omawiania, e, dowódcy czołgu. Oczywiście musi złapać ostrość. Dobra. Em, dostaliśmy go uzbrojonego w Grease Guna oraz z nowym typem lornetki. Również, co mnie bardzo zadowala, otrzymaliśmy tutaj ten nowy rodzaj hełmofonów, tego typu amerykańskiego.
No, zdecydowanie lepiej wyglądają amerykańscy czołgiści w tych hełmofonach niż w zwykłych hełmach M jeden. Dowódca ma też bardzo fajną główkę, tą znaną nam już z papierosem w ustach. Na jego lewym ramieniu widać, że jest to trzecia dywizja pancerna oraz mamy tu do czynienia z panem sierżantem, a dokładnie staff sergeant. Na jego prawym ramieniu mamy, e, mamy też jego stopień, ale niestety u mnie się trafił e, no, troszeczkę zmazany, troszkę nie wyszedł. No ale nic, szkoda, szkoda, bo naprawdę figurka, figurka jest wybitna. Ta wydaje mi się ciekawsza figurka to najprawdopodobniej jest po prostu e, mechanik. Tak, mechanik naszego e, Chaffee'ego. E, dostajemy go z kluczem francuskim. No i oczywiście w nowym typie hełmofonu. Bardzo podoba mi się ta figurka. Te ubrudzenia smaru na twarzy i na podwyższonym torsie są mega fajne i realistyczne. Mogą też się przydać do bardzo wielu innych też customowych figurek. Tak wygląda z boku. Podsumowując, uważam, że model jest naprawdę, ale to naprawdę bardzo ładny. Must have dla fanów amerykańskiej armii. Figurki są bardzo ciekawe. Co ciekawe, nawet dla młodszych ten zestaw będzie ok, bo zobaczcie, spokojnie jeździ. Ja nie używam żadnej, żadnej większej siły, po prostu lekko pcham go palcami. No i ogólnie jest stałą i mocną konstrukcją. No jedyny mocny minus no to są te koła i opony, ale tak to, to nie mam zastrzeżeń do zestawu. To by było na tyle dzisiaj. W piątek wieczorem wlatuje film z czymś dużym, więc polecam wbić. Pamiętajcie o subskrypcji kanału oraz lajku. Wbijajcie na Instagrama małpa cobi kropka forum. Polecam bardzo. A ja się z wami żegnam. Do następnego. Cześć.